Słuchacie Up The Blues Podcast, polskiego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców dla kibiców. Za mikrofonami J J oraz Szymon. Witam Cię serdecznie, Szymonie, w naszym właściwie drugim już podcaście, który dotyczy klubowych mistrzostw świata, ale pierwszym po meczu, konkretnie po meczu z L A F C.
Cześć, siemanko.
Ostatnio rozmawialiśmy sobie ogólnie o tym turnieju, no i tłumaczyliśmy naszym słuchaczom, dlaczego ten turniej jest ważny i doszliśmy do prostych wniosków. Ten turniej jest ważny tylko i wyłącznie z przyczyn finansowych. A jak inne elementy, bo zastanawialiśmy się, czy uda się, żeby ten turniej był jakiś prestiżowy, czy uda się zainteresować kibiców. Ja pamiętam, że zwracałem na to uwagę, że nie wiadomo, czy się uda zebrać tych kibiców na stadiony, czy znaczy poziom piłkarski będzie wysoki. I jeśli mielibyśmy oceniać tylko i wyłącznie na podstawie tego meczu, to nie mamy dobrej informacji dla FIFA.
No póki co bardzo słabiutko, ale na pewno godzina rozgrywania spotkania nie pomaga, bo o piętnastej czasu lokalnego w poniedziałek, więc pewna część kibiców pracowała. Jeśli chodzi o wypełnienie trybun, ci co oglądali śmiali się na Twitterze czy, czy na Facebooku, bo naprawdę było pusto. Stadion na siedemdziesiąt pięć tysięcy osób, a tylko dwadzieścia sześć tysięcy miejsc wypełnionych. I też bilety były obtanione przed, przed samym spotkaniem i najtańszy bilet kosztował dwadzieścia sześć funtów.
Tak, czyli, czyli ponad dziesięć funtów mniej niż bilety kosztowały jeszcze, jeszcze wczoraj, a właściwie jeszcze dzisiaj rano bilety kosztowały około trzydzieści siedem funtów, a, a w ogóle kiedy po raz pierwszy trafiły do sprzedaży, to, to chyba kosztowały nawet pod sto tysięcy, pod sto, nie tysięcy, tylko trzydzieści siedem funtów, a to kosztowały sto, sto funtów, chociaż oczywiście to zależy od miejsca.
<laughs> No nie sto tysięcy.
Tak czy inaczej, nawet połowa stadionu w Los Angeles nie została wypełniona przez kibiców Chelsea i przez kibiców L A. Co nam to mówi o tym turnieju, że no, kurczę, no to średnio, średnio to wyglądało.
No ja, ja jeszcze nie wiem, co nam to mówi. No wiemy, że Chelsea nie gra z jakimś mocnym rywalem. Wiadomo, lokalnie tutaj klub ze Stanów Zjednoczonych, ale na meczach z rywalami z górnej półki myślę, że frekwencja będzie zdecydowanie większa.
No zobaczymy, zobaczymy, bo, bo na razie no, ten mecz nie, nie dał nam odpowiedzi na pytanie, a właściwie na razie dał tą odpowiedź nie taką, jakbyśmy sobie życzyli, jeśli chodzi o sam turniej. Najważniejsza informacja jest taka, że Chelsea pokonała L A F C dwa zero, że zrobiła to w miarę pewnie, co prawda po średnim meczu, jeśli chodzi ogólnie o poziom piłkarski, ale Chelsea no, była lepszą drużyną, mecz wygrała i zgarnęła za ten mecz półtora miliona funtów i, i to jest taka informacja numer jeden, bo tak jak ustaliliśmy sobie ostatnio, Chelsea jest w tym turnieju dla pieniędzy, no i te pieniądze zarobiła, półtora miliona funtów.
Ale, ale pogadajmy sobie jednak nie tylko o tym, co w gabinetach i w Excelu, ale też o samym spotkaniu. Może nie omawiajmy go od początku do końca, bo tam naprawdę niewiele się działo, ale, ale omówmy piłkarza najważniejszego pewnie z takiej kibicowskiej naszej perspektywy. Liam Delap zadebiutował dzisiaj w barwach Chelsea i chyba ten mecz może nam się podobać.
Nie no, na pewno bardzo, bardzo fajne wejście i już nie będzie prześmiewczo nazywany zero zero siedem, agent zero zero siedem, bo zaliczył bardzo ładną asystę, trzeba sobie to powiedzieć, do Enzo, który też miał dobrą zmianę i, i ożywił pomoc.
W pierwszej połowie brakowało nam Enzo Fernandeza, tak mi się wydaje, jednak ja będę obrońcą, jestem obrońcą Enzo Fernandeza i, i wydaje mi się, że Chelsea po prostu gra lepiej z nim niż bez niego. On idealnie łączy formację w Chelsea, idealnie też nauczył się wchodzić z drugiej linii do ofensywy i strzelił kolejną bramkę taką w swoim stylu, czyli że nagle pojawia się w polu karnym przeciwnika, przeciwnik jest skupiony na napastnikach, czy na naszych skrzydłowych, czy innych zawodnikach ofensywnych, na przykład na Palmerze i, dla, i w tym momencie z drugiej linii wbiega Enzo Fernandez i, i oddaje strzał. Tak było w meczu z Tottenhamem, tak było w meczu z Liverpoolem, tak było w meczu z Betisem i tak jest w meczu dzisiaj. Cieszy mnie bardzo ta regularność Enzo Fernandeza, cieszy mnie, że on łapie też, też liczby do swojej dobrej gry i, i tego piłkarza po prostu potrzebowaliśmy, ale, ale wracając do Delapa, wprowadził energię, wprowadził kreatywność, o czym powiedziałeś. No i chyba ten link z Colem Palmerem był widoczny. Oczywiście w zaledwie kilku akcjach tam nic może wielkiego, ale, ale widać było, że, że panowie się znają i, i boiskowo dogadują.
No czekamy na, czekamy na więcej. Dobrze, że wszedł, bo ja przynajmniej przed zobaczeniem tego spotkania zakładałem sobie, że fajnie byłoby zobaczyć te nowe nabytki właśnie Liam Delap czy, czy Essugo i Anglika mogliśmy trochę dłużej podziwiać, więc to na pewno cieszy, że już wszedł i już się ogrywa.
Tak, Essugo to raczej właśnie taki excelowy debiut. Wszedł, kilka razy dotknął piłkę i, i, i akurat spotkanie się skończyło, ale to nie było...
I nic poza tym.
Konkretnie dotknął piłkę dziewięć razy, Szymon, ale przez te dziewięć razy siedem podań celnych, osiem podań ogólnie, jeden wygrany pojedynek, <laughs> więc, więc właściwie wszedł, zrobił to, co do niego należało i zszedł, no bo właściwie za wiele nie zrobił. Więcej debiutantów nie mieliśmy, chociaż na ławce rezerwowych akurat w tych rozgrywkach jest tak, że, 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 że tych na ławce rezerwowych jest kilku, e, że jest więcej zawodników niż normalnie w meczach ligowych czy w meczach Ligi Mistrzów, dlatego na ławce rezerwowych był między innymi Mamadou Sarr, który przyszedł niedawno do Chelsea, czy Andrey Santos, który również by jest takim, tak, na niego czekamy najmocniej, znaczy najmocniej chyba na Liama Delapa, najbardziej go chciałem zobaczyć, ale jeśli chodzi o przyszłość tego zespołu, o to, jak Chelsea będzie grała, no to równie wielki impact może mieć chyba Andrey Santos.
No na niego czekamy chyba najmocniej. No myślę, że na pewno.
To
Szko- szkoda, że nie wszedł, ale myślę, że jeszcze w grupie uda mu się pograć.
To co, liczymy, że w piątek, bo w piątek Chelsea gra kolejne spotkanie, zobaczymy Santosa. Może nawet od pierwszych minut?
No, a, no nie wiem, czy od, czy od pierwszych minut. Myślę, że wejść to na pewno wejdzie, a, ale Enzo pokazał, że mocny skład wystawia od samego początku turnieju i, i myślę, że w drugim spotkaniu również tak będzie, a raczej ci, którzy będą mieli szansę się pokazać, zadebiutować, myślę, że to nastąpi bardziej w trzecim meczu. Że tam, tam więcej tych debiutów zobaczymy i niekonwencjonalnych zawodników.
Dobra, Szymon, na sam koniec, żebyśmy skończyli temat Delapa, bo tak odbijamy się od niego i, i, i idziemy w różne strony. Dzisiaj zobaczyliśmy Delapa i Jacksona, może oni nie wymieniali się po połowie, ale, ale dłużej zagrał Jackson, ale zobaczyliśmy ich obu i mieliśmy na tyle dużo zagrali, że możemy już ich względnie ocenić. Oczywiście, to będzie rywalizacja, która będzie trwała najprawdopodobniej cały sezon, to będzie rywalizacja, która będzie się najprawdopodobniej zmieniała, będą na pewno perturbacje, może kontuzje, miejmy nadzieję, że nie, może zawieszenia, miejmy nadzieję, że nie, będą też różne rozgrywki, różni rywale, więc to nie jest, oczywiście to nie jest tak, że my w tym meczu już oceniamy, który jest lepszy, ale dzisiaj mieliśmy pierwszą odsłonę tej rywalizacji. Kogo wybierasz? Kto jest zwycięzcą tej rywalizacji? Oczywiście na tym tej pierwszym po prostu kroczku, nawet nie kroku.
No nie, ciężko mi wskazać tak naprawdę, bo Delap bardzo dobre wejście, też dopisał asystę, o czym już wspomnieliśmy, ale Jackson tą pierwszą połowę myślę, że miał naprawdę bardzo dobrą, więc no ciężko mi tutaj ocenić.
Ja się zgadzam, że, że Jackson w pierwszej połowie grał przyzwoicie, ale dla mnie Delap, Delap był lepszy, więc ja bym tutaj postawił Delapa wyżej nad Jacksonem. No też ta asysta, jakaś taka pewność większa w polu karnym przeciwnika, to, to mi się podobało w ogóle na połowie przeciwnika. No i ta asysta, myślę, że, że to go stawia wyżej niż, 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 niż właśnie Jackson.
No Jackson, Jackson też dobrą asystę zapodał.
No. Jackson też miał asystę, to prawda, to prawda, to prawda. Obu, o, obaj piłkarze z asystami, więc, więc to akurat mój argument może nie jest bardzo taki valid, ale no tak czy inaczej ja chyba bym postawił wyżej, chociaż nie kurczę, rzeczywiście ten Jackson dobrze grał w pierwszej połowie. Ładnie tam się z piłką raz obrócił, oddał, oddał strzał z głowy, który był przyzwoity, niestety na linii strzału stał obrońca, więc, więc masz rację, że obaj piłkarze się pokazali i, i chociaż może dla mnie takie odświeżenie za, za pomocą Delapa tutaj działa, więc dlatego może wskazałem jego, ale, ale ob, przy obu możemy naprawdę postawić plusik. Naj...
I to całkiem spore plusy.
Tak, najlepszym piłkarzem, znaczy całkiem spory Chelsea zagrała średnio, może zaraz też przejdziemy do tego. E, Najlepszym piłkarzem meczu Pedro Neto chyba tutaj bez kontrowersji.
No bez kontrowersji, naprawdę bardzo świeży, dobry na skrzydle.
No super występ.
W drugiej połowie szczególnie mi się podobał. Za to na przeciwnym biegunie mamy Noniego Madueke, totalnie bezproduktywnego, zresztą zmienił go Tyrique George i też nic nie pokazał, chyba zagrał jeszcze gorzej niż Madueke.
No ta lewa strona, ta lewa strona spowalniała dużo akcji w dzisiejszym meczu, czy to Madueke, czy to Tyrique George, więc ten młody Anglik, mam na myśli Tyrique'a George'a, jeszcze młodszego niż Madueke, też za dużo nie pokazał.
To jest ogólnie mecz Chelsea, który po prostu sobie odhaczamy, jest zwycięstwo i lecimy dalej, są pieniądze.
Są pieniądze.
Piłkarze Chelsea wyglądali trochę na zmęczonych, wyglądali na piłkarzy, którzy byli niedawno na zgrupowaniach kadr, ale no też trzeba powiedzieć, że tych takich samych piłkarzy ma na przykład P S G. I, i pokazało absolutnie swoją siłę w spotkaniu z Atletico. Dla tych, którzy nie wiedzą, P S G w swoim pierwszym meczu w klubowych mistrzostwach świata wygrało z hiszpańską drużyną cztery do zera. I jak sobie porównuję tempo gry P S G, jak sobie porównuję intensywność, jak sobie porównuję taką jakość piłkarską, no to P S G by nas dzisiaj rozjechało, jeśli byśmy tak zagrali. Ja rozumiem, że to jest inny...
Znaczy ja nie wiem, czy byśmy podeszli tak samo do tego spotkania, więc
Tak, tak, inny, inny typ motywacji, ale na pewno jeśli Chelsea miała postraszyć konkurencję, to dzisiaj tego nie zrobiła. To jest zwycięstwo, ja się nie martwię, ale, ale jest we mnie coś takiego, że no Chelsea nic za bardzo nie pokazała ponad, ponad to, co, co, co ponad minimum. To był, to był mecz wygrany minimum sił, minimum jakości piłkarskiej. Taki, no taki jednak mimo wszystko mocno nijaki.
no bardzo mocno nijaki, ale liczy się rezultat, że jest to zwycięstwo, mamy trzy punkty, jest, tak jak wspomniałeś na początku, plus półtora miliona funtów, więc no mam nadzieję, że cięższe działa zostaną wytoczone na już fazę pucharową, a nie, nie tą grupową.
Tak jest, trzymamy za to kciuki, chociaż najbliższe spotkanie z Flamengo, które, które będzie w piątek o godzinie dwudziestej polskiego czasu, będzie spotkaniem na pewno trudniejszym i jest to mecz dwóch najlepszych drużyn. Flamengo jest pewnie po Chelsea największym faworytem, żeby z tej grupy wyjść, więc, więc ten mecz może nam powiedzieć więcej.
Ale dzisiaj też mieliśmy kogoś, kto przysłużył się dość mocno dla Chelsea jako bardzo dobry zmiennik, czyli Olivier Giroud.
Tak jest, Olivier Giroud dzisiaj wszedł, nawet nie mógł wejść przez <laughs> pewien czas, bo nie miał koszulki. Jeśli ktoś nie oglądał tego meczu, była absurdalna sytuacja, w której mecz nie mógł być kontynuowany, ponieważ Olivier Giroud, który miał wejść, stał bez koszulki i czekał, aż ktoś mu ją poda i nie wiem, on by mógł, on by mógł bez koszulki wyjść.
No, on by mógł i bez koszulki wyjść. <laughs>
To trzecie spotkanie, bo też tak nie powiedzieliśmy, to od razu powiedzmy, Chelsea zagra z drużyną z Tunezji i tam już będzie na pewno faworytem, więc wszystko, taki najtrudniejszy ten mecz grupowy to właśnie mamy w piątek o dwudziestej, więc też podkreślam, bo wiele osób bało się, że klubowe Mistrzostwa Świata będą, te mecze będą w nocy, a, a nie jest tak źle, dopiero ten trzeci mecz gramy w nocy, a, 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 a najbliższe spotkanie zagramy o godzinie dwudziestej. Wiele osób też się pewnie może zastanawiać, dlaczego Chelsea przeprowadziła sześć zmian. Nie podał tego ani realizator, ani komentator, zresztą Wojtkowi Pieli się nie dziwię, bo nie wiadomo było, o co chodzi podczas meczu, ale wygląda na to, że zmiana, którą przeprowadziło L A F C w trzydziestej ósmej minucie, kiedy z boiska wsze-, zszedł Ordaz, a wszedł Morales, była to zmiana spowodowana urazem głowy, co oznacza, że Los Angeles F C dostało dodatkową zmianę w związku z tym i żeby szanse były wyrównane, Chelsea również dostała tę dodatkową zmianę. Paradoksalnie e, drużyna z Los Angeles nie wykorzystała tej zmiany, no a Chelsea wykorzystała i w osiemdziesiątej czwartej minucie na boisku się pojawili Essugo i Nkunku. O obu za wiele nie powiemy. Wydaje mi się, że Nkunku może łapać minuty w tych klubowych mistrzostwach świata, żeby podbić jego cenę, ale czy dzisiejszy, czy dzisiejszy mecz podbił cenę?
No, kupca trzeba znaleźć. <laughs> No na pewno nie.
No i chyba,
Jak będzie takie minuty dostawał i, i tyle pokazywał, to raczej tej ceny nie podniesie.
no chyba niestety się muszę z tobą zgodzić. Dziękujemy wam bardzo za dzisiaj. Dzisiaj taki króciutki podcast, bo, bo naprawdę, jeśli ktoś nie oglądał tego meczu, no to niech nawet nie szuka jakiejś powtórki. Szybki skrócik, półtora minut, półtorej minuty, dodatkowo nasz podkaścik i, i wszystko wiecie, co się dzieje. Chelsea nie zagrała najlepiej, ale wygrała i też nie zagrała najgorzej. Taki, o, taki mecz, że obejrzeliśmy, pogadaliśmy i chyba tyle. Zapraszamy do obserwowania nas na YouTubie, na Buy Coffee, do wspierania nas i do obserwowania nas na Spotify'u. Chyba wszystkie tutaj odhaczyłem, e, odhaczyłem ogłoszenia klasyczne na koniec. Z wami dzisiaj byli Szymon, dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Ja jestem J J, no i dziękujemy wam za to, że nas słuchaliście. Do usłyszenia już w piątek. Dziękujemy wam bardzo za dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym podcaście w piątek i zapraszam do obserwowania naszego kanału nie tylko wtedy, kiedy publikujemy podcasty, no bo od pewnego czasu publikujemy shortsy i te shortsy też pojawią się na naszym kanale. Kropka. Dziękujemy wam bardzo. Cześć.